The gurus were chosen as the first crusaders,
Na pierwszych krzyżowców zostali wyznaczeni guru.
and their tens of millions of converts are now the first Western Hindus.
Dziesiątki milionów nawróconych stanowią teraz forpoczty hinduizmu na Zachodzie.
At the World Congress of Hinduism in 1979, a spokesman declared that our mission in the West has been crowned with fantastic success.
W 1979 roku na Światowym Kongresie Hinduizmu jeden z mówców powiedział: Nasza misja na Zachodzie została uwieńczona sukcesem.
Hinduism is becoming the dominant world religion, and the end of Christianity is near.
Hinduizm staje się dominującą religią świata. Koniec chrześcijaństwa jest już bliski.
At the 1981 TM Congress in India, a spokesman stated that the entire mission of TM is to counter the ever-spreading evil of Christianity.
W roku 1981 na konferencji TM padło stwierdzenie, że głównym celem medytacji transcendentalnych jest przeciwdziałanie ekspansji chrześcijaństwa.
The religion that is out to destroy Christianity is being embraced by millions, including many in the church today who are naively succumbing to spiritual propaganda and unwittingly becoming disciples of the gods of the New Age.
Religia, która gotowa jest zdusić chrześcijaństwo, zyskuje miliony nowych wyznawców, również spośród dotychczasowych chrześcijan dających się omamić duchowej propagandzie. Niepostrzeżenie dla samych siebie stają się wyznawcami bogów nowej ery.
Behind today's aggressive campaign for world Hindu domination is a secretive organization called the Vishva Hindu Parishad.
Za dzisiejszą agresywną kampanią na rzecz światowej dominacji hinduizmu stoi tajna organizacja Vishwa Hindu Parishad, czyli Światowa Organizacja Misyjna Hinduizmu.
It is the World Missionary Organization of Hinduism. Paragraph 4 of its constitution says that its aim is to establish an order of missionaries both lay and initiate, with the purpose of propagating dynamic Hinduism.
Paragraf 4 ich statutu głosi, że ich celem jest stworzenie klasy misjonarzy, którzy będą szerzyć ideę hinduizmu.
The Hindu Vishwa Parishad clearly states that yoga teachers throughout the world are the front missionaries of the Hindu religion.
Wydawnictwa tej organizacji jasno stwierdzają, że nauczyciele jogi są awangardą hinduizmu.
Western teachers themselves may not realize that they are being used by India's Hindu leaders in this way, but they are.
Zachodni nauczyciele mogą sobie nie zdawać sprawy, że są wykorzystywani przez liderów hinduizmu. Niestety tak się właśnie dzieje.
While a guru disciple, Prema Nayak was an accomplished yoga teacher for 10 years.
Mówi nauczycielka jogi o ponad dziesięcioletnim stażu.
Yoga teachers are blind leading the blind.
Nauczyciele jogi są jak ślepcy prowadzący ślepców.
They themselves do not understand what they're into.
Nie zdają sobie sprawy, w czym biorą udział.
They don't have any idea what they're teaching.
Nie mają pojęcia o tym, czego uczą. Chodzi wszak o to, by zawładnąć niewinnymi duszami ludzi zapisujących się na ich kursy.
This is really being used to reach the souls of students and innocent people in this country and other countries who come for an exercise class.
As I look back on it, see that the subtle infiltrating of my beliefs and ideas totally changed my worldview.
Czułam, że moja dusza nasiąka obcymi ideami. Całkowicie zmieniło to mój światopogląd. Straciłam wzorce moralne, które mogłyby pokierować moim życiem.
It gave me little or no moral standards by which to guide my life.
I was becoming a Hindu, and it was a very big deception.
Stawałem się Hindusem. To było jedno wielkie kłamstwo.
The Vishwa Hindu Parishad plot to convert the world to Hinduism has created thousands of New Age worldwide networks with tens of millions of converts, all working for a new one world government.
Efektem działań Vishwa Hindu Parishad było wyłonienie ogólnoświatowych organizacji nowej ery z dziesiątkami milionów nawróconych. Wszystkie one stanowią podwaliny światowego rządu.
Through the repackaging of yoga, the Western mind is being systematically conditioned to accept a neo-pagan worldview.
Joga wywiera systematyczny nacisk na umysłowość Zachodu, tak by przyjął neopogańską wizję świata. W połączeniu z ideami nowej ery propaguje więcej miłości, bezinteresowności i wolności.
Combined with New Age thinking, it claims to offer more integrity, selflessness, goodwill, freedom, and says it is the very alternative to Christianity's narrow way.
Utrzymuje, że jest alternatywą dla pełnego ograniczeń chrześcijaństwa.
Yoga is really part of our society.
Joga zadomowiła się w naszym społeczeństwie.
It's being sold everywhere as technique for relaxation, for becoming unstressed, brighter, more beautiful.
Reklamy szkół głoszą, że wystarczy się zapisać, by stać się mądrzejszym, spokojniejszym i piękniejszym.
The self-centered world of glamour promotes yoga, meditation, and visualization techniques as a means to a healthier, more beautiful body, mind, and spirit.
Skoncentrowany na sobie świat elit promuje jogę i praktyki medytacyjne jako drogę do zdrowia i doskonalenia ciała i duszy.
Spirituality is in it, but with an anti-biblical meaning.
Jest w tym wprawdzie duchowość, ale w antybiblijnym znaczeniu.
Even relaxation has become a spiritual quest for one's so-called full potential through holistic massage, isolation tanks, and hundreds of other New Age techniques.
Nawet relaksacja stała się poszukiwaniem tak zwanej pełni możliwości. Pomocne mają być masaże, komory deprywacyjne i setki innych technik.
Most of the 2,000 YMCAs across America offer yoga classes, and nearly two-thirds of all universities and colleges make yoga available as part of the curriculum.
Większość z amerykańskich centrów młodzieżowych ma w swojej ofercie lekcje jogi. W 2/3 wyższych uczelni w programie zajęć jest joga.
Many of the people practicing yoga that I have met say to me that they only practice it because of the physical benefits.
Wielu spośród znanych mi adeptów jogi twierdziło, że ćwiczy jogę jedynie dla zdrowia.
Any Hindu would tell you, however, that there is no yoga that is purely physical.
A przecież joga nie ogranicza się tylko do ćwiczeń fizycznych.
One of the first things I learned in my teacher training class was that I must talk to the students about the philosophy behind yoga, that this was just as important as the exercises.
Jedną z pierwszych rzeczy, jakich nauczyłam się w szkole dla nauczycieli jogi, była zasada głosząca, że filozofia w praktykowaniu jogi jest co najmniej tak samo ważna jak same ćwiczenia fizyczne.
Relaxation at the end of yoga class is really hypnosis, where each part of the body is relaxed.
Odprężenie kończące wszystkie zajęcia jogi jest tak naprawdę hipnozą. Całe ciało się rozluźnia.
So while they were in this state, I read to them about the Hindu philosophy or something from one of my students' books.
W tej fazie czytałam moim uczniom o filozofii hinduizmu. Chłonęli tę wiedzę niemal nieświadomie.
So they got it whether they wanted it or not.
Yoga exercises were not designed for physical fitness, but to realign the serpent force within the body.
Ćwiczenia jogi nie zostały wymyślone dla poprawy sprawności fizycznej. Ich celem jest otworzenie się na siłę węża, dzięki czemu można się zjednoczyć z Brahmą.
To achieve godhood, that yoga is what yoga means with Brahman.
Ci, którym chodzi o rozwój fizyczny, powinni uprawiać sport, a nie jogę.
Anyone interested in physical fitness ought to do exercises designed for that, not yoga.
Many hospitals have set up their own yoga and meditation classes to provide stress reduction for patients, doctors, and nurses.
W wielu szpitalach prowadzi się zajęcia jogi w celu zmniejszenia stresu u pacjentów i personelu. Lekarze i dentyści, którzy nawet nie pomyśleliby o tym, żeby propagować w swoich gabinetach chrześcijaństwo czy judaizm, gdyż nie miesza się religii z pracą, jednocześnie nieświadomie nakłaniają swoich pacjentów
Doctors and dentists who wouldn't think of promoting Christianity or Judaism on the grounds that it is religious are unwittingly involving their patients in Hindu practice.
The last 2 years I've been working with some German doctors that was in research of healing exercise.
do hinduizmu. Przez 2 lata współpracowałem z niemieckimi lekarzami, którzy przysyłali do nas pacjentów z zaburzeniami nerwowymi, podwyższonym ciśnieniem itd.
In our Danish school, we get patients from the doctors, typical with With nervous symptoms, with high blood pressure, with stress, and so on.
In addition to promoting yoga, fitness and health magazines advocate various schools of vegetarianism, a practice essential to Hinduism.
Oprócz wychwalania jogi, czasopisma poświęcone zdrowiu i sprawności propagują również wegetarianizm, nieodzowny element hinduizmu.
An extreme example is macrobiotics, which attempts to manipulate spirituality through diet.
Typowym przykładem jest makrobiotyka, która próbuje wpływać na naszą duchowość poprzez dietę.
Maharishi once said that vegetarianism was the highest form of diet.
Maharishi powiedział kiedyś, że wegetarianizm jest najlepszą formą odżywiania.
This is essential in order to have deep experiences in meditation, because the vibrations in animal products are inevitably of the nature to pull the soul down into the lower levels.
Wegetarianizm jest niezbędnym warunkiem głębokich doznań w medytacji. Produkty zwierzęce, ich wibracje ściągają duszę człowieka na niższe poziomy.
I find it intriguing that so many of the people in India and those in advanced yoga in the West who feel that the consumption of meat lowers their vibration levels think nothing about drinking their own urine, or better still, cow's urine, which the holiest of men in India recognize as having special redemptive qualities.
To zdumiewające, że ludzie, którzy nie jedzą mięsa, by nie obniżać poziomu swoich wibracji, nie wzbraniają się jednocześnie przed piciem swojego własnego moczu, czy nawet krowiego, który według hinduskich mędrców posiada moc uświęcającą.
We only eat food that's prepared by yogis who are in remembrance of the Supreme Being, so that those vibrations are filled in the food, and these affect the mind very much.
Jedzenie przygotowywane przez joginów, którzy są reprezentantami wyższej istoty, przejmuje ich wibracje, co wywiera na jedzącego ogromny wpływ.
Also teach that anyone outside the movement is more or less evil.
Uczono nas również, że ci, którzy są poza ruchem, to miernoty, mniej lub bardziej źli.
He's a meanest, he's a karmi.
You're not able to have as much endurance, not as much strength as I was vegetarian for 8 years, lost a lot of my strength.
Niby miałem być silniejszy, a przez 8 lat wegetarianizmu raczej się osłabiłem.
I've quit my so-called wicked ways, in other words, killing game and eating the flesh of animals.
Musiałem zrezygnować z wszystkich tych okropnych rzeczy. Nie zabijam, nie jem mięsa.
I'm strict vegetarian, as if God so ordains.
To Bóg chciał, żebym został wegetarianinem.
God did not ordain vegetarianism.
Bóg nie zabraniał jeść mięsa, nawet Chrystus nie był wegetarianinem.
Jesus was not a vegetarian. He fed the multitude with fish more than one occasion.
Jadał chętnie ryby i baraninę.
He himself ate fish in the Passover Lent.
Biblia z pewnością nie potępia wegetarianizmu jako zdrowego sposobu odżywiania, natomiast na pewno nie uważa go za drogę ku duchowemu oświeceniu.
While the Bible would not condemn vegetarianism as a means for health, it would condemn it as a means for spiritual enlightenment.
Health food stores are among the main sources of guru organizations recruiting and are major distributors of New Age literature.
Sklepy ze zdrową żywnością zapewniają wspólnotom religijnym środki utrzymania i dopływ nowych adeptów. Są też głównym dystrybutorem literatury New Age.
Thousands of MDs, PhDs, chiropractors, and dentists are enthusiastic proponents of New Age holistic medicine.
Tysiące lekarzy, dentystów i kręgarzy opierają się na twierdzeniu medycyny holistycznej, które głosi, że leczenie ciała trzeba zacząć od leczenia umysłu.
These New Age practitioners operate from the premise that treatment of the body must begin with treatment of the mind and spirit. These therapies involve countless techniques, most of which incorporate altering one's consciousness or hypnosis.
Terapie te wykorzystują rozliczne techniki, z których większość opiera się na otwieraniu świadomości, czyli hipnozie.
Always part of the occult, hypnosis has become the main bridge between Hinduism and modern science.
Medycyna holistyczna stała się pomostem między hinduizmem a współczesną jogą.
Hypnosis creates the same states of consciousness that you experience under drugs and yoga.
Hipnoza powoduje stany świadomości przypominające odurzenie narkotykami czy też stany medytacji.
Accepted in medicine and psychiatry, hypnosis is a part of self-improvement and positive mental attitude courses, and hundreds of misinformed Christian psychologists use hypnosis in their daily counseling.
Hipnoza zadomowiła się w psychiatrii i stała się głównym składnikiem kursów samoakceptacji. Setki niedoinformowanych chrześcijańskich psychologów wykorzystuje hipnozę w swojej codziennej praktyce.
Even in the church today, faith in God is being replaced by faith in our faith, in our positive thinking, in the idea that somehow if I can make myself believe that something will happen, then it really will.
Nawet w Kościele wiara w Boga jest zastępowana przez wiarę w moc wiary, w nasze pozytywne myślenie. W to, że jeśli uda mi się uwierzyć, że coś się stanie, to stanie się naprawdę.
This is a counterfeit of the true faith.
To jedynie namiastka prawdziwej wiary.
Many believe that hypnosis is okay if used by qualified counselors.
Panuje pogląd, że hipnoza jest skuteczna, jeśli jest prowadzona przez wykwalifikowanych terapeutów.
Somehow used by the right people makes it scientific and not occultic. So Christians naively use it, as do many of the new consciousness movements like S, Scientology, Mind Dynamics, Silver Mind Control, and Alpha Brainwave Training.
Staje się przez to metodą naukową, a nie okultystyczną. Zdarza się zatem, że chrześcijanie, podobnie jak wiele nowych ruchów świadomości, naiwnie korzystają z jej pomocy.
In pursuit of Freudian myths, psychiatrists use hypnosis to regress patients back into their childhood and into the womb where they relive the traumas of their birth, despite the scientific fact that the prenatal, natal, and early postnatal brain is not sufficiently developed to carry memory.
Opierając się na teoriach Freuda, psychiatrzy używali hipnozy, by dotrzeć do dzieciństwa swoich pacjentów, do traumy narodzin. Nie zważając na dowiedziony fakt, iż mózg dziecka przed, w trakcie i tuż po urodzeniu nie jest w stanie zapamiętywać wrażeń.
I did indeed experience my original birth thought.
Rzeczywiście udało mi się przeżyć jeszcze raz moment narodzin.
I felt it wasn't enough. I went back and I experienced my thought through my conception, and then I went back from there to a previous lifetime to experience why I had structured my perception the way I did.
Potem cofnęłam się do mojego poczęcia, a następnie do moich poprzednich wcieleń. Można się tak właściwie cofać bez końca.
I mean, it's never ending. You can just keep going.
Moreover, they take them right back to prior lives, where they come out with factual recountings of lives they've lived all over this earth.
Co więcej, zdarza się, że pacjent przypomina sobie poprzednie życie, pamięta nawet poszczególne zdarzenia. Te informacje nie mogą jednak pochodzić z mózgu, muszą pochodzić z jakiegoś sztucznego źródła.
Obviously, it's not coming from the brain. It's coming from a source.
The field of medicine is embracing numerous New Age beliefs that cannot be explained scientifically.
Medycyna opiera się często na wierzeniach pochodzenia hinduskiego, które wszak nie mogą być naukowo udowodnione.
Such as acupuncture, which claims to manipulate the Kundalini force with needles, and biofeedback, which uses a monitoring device to train a person to control ordinarily involuntary functions, such as blood pressure.
Przykładem może tu być akupunktura, która utrzymuje, że przez nakłucia potrafi wpływać na siłę kundalini. Albo biologiczne sprzężenie zwrotne, które przy pomocy monitorów umożliwia ludziom kontrolę ich układu wegetatywnego.
The Menninger Clinic's documentary on biofeedback called it the yoga of the
Jeden ze znawców przedmiotu nazwał